<laughs> No, w sumie zasłużone oklaski. Witam Państwa w kolejnym Pod gradobiciem Pytań. Zespół Kwintet wita razem ze mną. W dzisiejszym odcinku gościć będziemy gościa, <laughs> gościć gościa zza oceanu, a jest nim pani Britney Spears! Zapraszamy! Zaraz, chwileczkę, kto pan jest? Miała być Britney.
Zdzisław Wódecki do usług.
Ale ja pana nie zapraszałem.
Pozwoliłem sobie się sam zaprosić do pana programu, bo słyszałem, że jest taki popularny i wszyscy moi znajomi, którzy już u pana byli, sobie chwalili gorąco występ, jak i pana erudycję również.
Hmm. No dobra, niech już pan zostanie. To niech nam coś pan opowie.
No, mogę wiele, wiele ciekawych historii opowiedzieć, bo już siedemdziesiąt pięć lat mojej pracy twórczej stuknęło dwanaście lat temu. No i tak czekałem, czekałem, nikt mnie nie zaprasza, a to jest przecież prawie dwadzieścia koncertów mam na swoim koncie, to mam się czym pochwalić.
Zazas, siedemdziesiąt pięć dwanaście, to pan ma już dziewięćdziesiąt trzy lata pracy twórczej?
No, bez mała, panie Andrzeju.
Tak, to może nam pan opowie, jak się zaczęła pana przygoda z muzyką.
No, to już było tak dawno, że nie pamiętam.
Aha, a coś mi się taki przypomina, że pan w takiej bajce jeszcze przedwojennej o mówkach czy chaboszczach podkładał muzykę.
Przede wszystkim to była bajka o osach i bąkach. A tam scenariusz, muszę powiedzieć panu, że na samym początku to sam Goebbels pisał. I Ducze.
A propos bąka, to coś mi się przypomniało.
O, to mi przypomniało, że tu kiedyś z początku kariery jeszcze takie zdarzenie po jednej suto zakrapianej libacji miałem podobnie brzmiący głos, taki... Taki, taki głos miałem wtedy, gardłowy taki.
Aha. Yy... Bo wie pan, przyszedł pan tak bez zapowiedzi, to ja nie mam przygotowanych pytań. To może niech coś pan opowie tak od siebie.
No dobrze, to ja też tak bez przygotowania w takim razie powiem. Mm, Co tu powiedzieć? No nie, no to powiem panu, e, moja matka też piła. I dużo. E, a nie, zaraz. Nie wie pan co, to, to, to się wykasuje.
Muszę pana poinformować, że w tym programie ja decyduję, co się wykasuje.
No dobrze, to niech zatem zostanie. To i coś o ojcu powiem. Ojciec był osiarzem. Jeszcze po dziadku takie odziedziczył hobby. To jest to samo co pszczelarz, tylko osami się zajmuje i ja też powiem panu, takie hobby troszkę mam. Nawet pozwoliłem sobie tutaj ze sobą słój pełen os przynieść, żeby zaprezentować państwu, że ja się z nimi lubię, tak jak i one się lubią ze mną. Oj, taki mogę zrobić też i nic mi nie zrobią. O kur... A! O, kurwa! A! Kur... A! Ja pier... Kur... A!
Yy, Przerwa reklamowa, przerwa reklamowa. Masz biegunkę? Zażyj srakostop. Nie zawsze skutkuje, ale ma pyszny czekoladowy smak.
Widzi pan? Zero wdzięczności. Ja ich do telewizji przyniosłem, a oni mnie tak urządziły, no. Cały spuchłem, widzi pan?
Nie, nie, nic nie widać.
Tak? Naprawdę? A no to mnie pan uspokoił. No bo jeszcze prosto po pana programie jadę tam do tego radia, aleluja, bo tam mnie zaprosi... Znaczy, sam się zaprosiłem. Znaczy, zaproszę się dopiero. <laughs> Proszę. No, bo jakoś będzie.
No to niech mi pan powie... Albo nie, niech pan nie mówi.
Nie, nie, to, to ja już powiem, dobra? Zaraz, szybko, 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 zaraz. Yy, no jechałem tu z aut- autobusem, jechałem z tymi osami swoimi, nie? I pan obok siedział, miał psa. I ten pies na moje osy, na moje osy, tak, a ja wziąłem i tak po tym, tym słoikiem, bo tak, a, pierdzielił na sam koniec autobusu. Taka, taka wesoła historia. <laughs>
A w dupie mam rozmowę z panem. Miała być Britney.
mm, a, no, no jakoś sobie chyba tu bez pana Strzelby też poradzimy. To może coś opowiem. Um, albo nie, albo, albo, albo lepiej, lepiej zaśpiewam. Zaśpiewam wam taki przebój, Droga publiczności, z pierwszej płyty z trzydziestego drugiego jeszcze. Wieżowce Good Night Free.
Dorocznie w centrum uu, są festyny, parada i zamachy bombowe. W telewizorze Delfinum, The A-Team i MacGyver kolorowy. Wieżowce Good Night Free, li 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 li. Pan Bin Laden z Iraku mieszka w baraku, więc wieżowce Good Night Free, wieżowce Good Night Free. Już się jeden z drugim tli. Pan Bin Laden rozniósł swój barakobus, tak się cieszy, że wieżowce Good Night Free. A teraz lecimy na jednego. A teraz wieżowce Good Night Free. A teraz lecimy na drugiego. A teraz wieżowce Good Night Free. Jest gdzieś, lecz nie wiadomo po co. Osa Adonai Bóg Andrzej. La, la, a nie pamiętam. Na, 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 tańczę, aż mnie bolą kolana. Na śniadanie była kaszana i kasza manna o smaku banana, a na drugie śniadanie było wino tanie, a karp pływał w wannie, a zdrowa żywność to jest to oraz regularny stolec, o! I jak się zdrowo żywi, to se czasem można wypić, ale wcale niekoniecznie trzeba się żywić, żeby se wypić. Od czasu do czasu, rano na ten przykład chleję regularnie i w ogóle się nie żywię, dlatego jestem wódecki. Mój ojciec też pał, matka nie była gorsza, chociaż mniej mogła, ale zawsze na umór.